Wyobraźcie sobie ziemię obiecaną na kilkanaście lat przed przyjściem Chrystusa. Żydzi wciąż czekają na Mesjasza. Wiedzą, że ma się narodzić, nie wiedzą jednak kiedy. Zaczęli już powoli przyzwyczajać się do myśli, że będą tak czekać i czekać. Wyobraźcie sobie, że kolejne duszne palestyńskie lato zbliża się ku końcowi. W świątyni, w której nie ma już Arki Przymierza, wciąż trwa jednak Święte Świętych. Jak co roku w święto przebłagania arcykapłan wchodzi do środka, aby skropić to miejsce krwią ofiary. O wschodzie słońca w jednym z tamtejszych domów przychodzi na świat dziewczynka, której rodzice nadają imię Miriam, Maria, Maryja. W ich starożytnym języku imię to wywodzi źródłosłów od ukochana przez Boga albo od słowa gorycz. Oba te stany, wyjątkowe Boże upodobanie, ale i najcięższa gorycz mają za wiele lat stać się udziałem właśnie tego niewinnego dziecka. W żadnym domu, oprócz jej domu, być może tym domu, w którym później dozna ona najważniejszej w dziejach anielskiej wizyty, nie panowała wtedy żadna szczególna atmosfera. Nie zachodzą żadne szczególne znaki. Na niebie nie pojawia się gwiazda, zwierzyna się nie trwoży. To wszystko stanie się dopiero za jakiś czas przy najważniejszych narodzinach w dziejach świata. Tych narodzinach, których bramą stanie się właśnie ona. Ale możemy być pewni, że aniołowie otoczyli jej kołyskę szczególną opieką, że wspierali Joachima i Annę, skoro oto zaczęło wypełniać się proroctwo Izajasza. Korzeń Jessego po upływie 10 wieków wypuścił nową odrośl, na której już wkrótce zakwitnie odwieczny kwiat, wcielone Słowo, Jezus Chrystus.
Ksiądz Raymond de Saint-Laurent określił dzień jej narodzin mianem jednego z najpiękniejszych w historii świata, gdyż właśnie te narodziny po cichu ogłaszały potępionej ludzkości z dawna wyczekiwany czas wyzwolenia. Przez wieki Kościół tego dnia wołać będzie z entuzjazmem: Twe narodziny, o dziewicza Matko Boża, głoszą radość całemu światu. A czy pamiętamy jeszcze, jak mocno pogrążony w ciemnościach był wówczas nie tylko wybrany naród żydowski, ale i cały świat? Ufundowany na ucisku słabych i na lekceważeniu ludzkiej godności? A jak wielkie musiały być wówczas cierpienia licznych dusz łaknących Boga, wciąż zagniewanego na ludzkość za grzech Adama? Ludzie dotkliwie odczuwali swą słabość i bezbronność. Poszukiwali w niezmiernym bólu jakiegoś sposobu zyskania wsparcia w niedoli. Czart panował, śmierć i trwoga. Ludzie tworzyli sobie bożki, w których pokładali swą największą nadzieję, a te posążki były głuche i nie słyszały rozdzierających serce wołań, jakie wzbijały się wśród 40 przecież wieków cierpienia. Ale jej narodziny mówiły: wkrótce to wszystko się skończy. Wkrótce przyjdzie Jego Syn, Zbawiciel świata. Czyż narodziny Maryi nie są ostatnim, najdonioślejszym zwiastunem dzieła odkupienia? Oddajmy znów głos księdzu de Saint-Laurent. Oto w swej kołysce Matka Zbawiciela rozświetla opuszczoną ziemię łaską swoich pierwszych uśmiechów. Wkrótce pojawi się Jezus i swą drogocenną krwią zmaże wyrok naszego potępienia. Świat, który tyle wycierpiał, wreszcie będzie rozkoszował się radością wolności i pokoju. Łaski wytrysną w obfitości, niczym wartkie strumyki. Święci ojcowie Kościoła także wyrażali wpływ narodzin Niepokalanej Dziewicy na niewidzialny świat, opisując niebiosa ogarnięte niezwykłym podziwem. Aniołowie nie potrafili odnaleźć stosownych słów, by wyrazić uznanie dla Trójcy Świętej za stworzenie tej, która była umiłowaną córką Ojca i która miała stać się matką Słowa Wcielonego i oblubienicą Ducha Świętego. Skoro przecież aniołowie radują się nawróceniem jednej tylko duszy, jak mocno musieli radować się, widząc pojawienie się ucieczki grzeszników.
Trudno też wyobrazić sobie, by w otchłani nie nastąpiło olbrzymie westchnienie ulgi sprawiedliwych, którzy pomarli od początków świata. Był jednak ktoś, kto się nie cieszył, ale wściekał się całą swą wściekłą istotą. Oto ten, który niepodzielnie panował wówczas nad światem i duszami, jego ciemny książę, musiał wyć z rozpaczy. Prędko wziął się zatem do pracy, aby uderzyć w niewinność tej, której poczęcie dokonało się w sposób niepokalany. Tej, która miała wkrótce być przedstawiana jako ta, która jego miażdży. Przemawiał więc, i to skutecznie, do licznych przedstawicieli wybranego niegdyś narodu i już wówczas wzbudzał w ich sercach nienawiść wobec tego, który na świecie miał pojawić się dopiero za kilkanaście lat, aby odrzucili Syna Bożego, na którego tak długo czekali. Szatańska nienawiść wobec Chrystusa trwa przecież do dziś. Po całym świecie rozlewa się też nienawiść wobec Jego Najświętszej Matki. Minęły 2000 lat, a piekło wciąż wyje, gdy o niej słyszy i napędza ziemskich nienawistników do kolejnych profanacji, bluźnierstw, herezji. Nie mogą wszak oni kochać, szanować, a nawet przejść obojętnie wobec tej, która będzie miażdżyć węża. Oni nienawidzą Kościoła. Pragną jego zniszczenia, destrukcji lub przynajmniej solidnej dekonstrukcji. A Maryja? Ona jest matką Kościoła. Oni nienawidzą kobiet. Mimo iż mówią coś zgoła innego, oczywistym jest, że chcą zniszczyć kobiecość w normalnym rozumieniu tego słowa. A Maryja? Maryja jest najdoskonalszą kobietą, koroną stworzenia. Oni nienawidzą macierzyństwa. Promują aborcję, antykoncepcję, sterylizację i inne metody zmierzające do wygodnego rzekomo, pozbawionego obowiązków życia. A Maryja jest matką i dzięki temu właśnie, że stała się matką, została wywyższona ponad wszystkich innych.
Oni nienawidzą czystości, promują rozwiązłość i wulgarność, a Maryja jest niepokalana, jest przeczysta. Oni nienawidzą wiary, uważają, że światem rządzi materia, racjonalizm. Kpią sobie z istnienia Boga, a Maryja jest wierząca i jest wierna. Jest wierząca do tego stopnia, że oddaje swoje życie Bogu, że staje się pierwszą pośredniczką między ludźmi a Chrystusem, gdy w imieniu weselników prosi, by w Kanie nie zabrakło wina, a potem sugeruje im, by czynili wszystko, cokolwiek On, jej syn, im powie. I to do niej po dziś dzień udają się z prośbami ci spośród ludzi, których od wiary nie udało się jeszcze oderwać. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko.